Cześć, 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 witam Was w kolejnej lekcji w Secret M Akademia. Dzisiaj Wam opowiem troszkę o nieposłusznych dzianinach. Co konkretnie mam na myśli? Ano na przykład takiego delikwenta. Jest to próbka wykonana klasycznym jerseyem, tak, która w sposób niezamierzony nie będzie łączona brzegami do jakiegoś elementu innego projektu. I co się dzieje z takim kawałkiem dzianiny? Ano to, że te brzegi tutaj, te brzegi tutaj się zawijają. No i niestety nieraz jest to mocno irytujące wtedy, gdy nosimy konkretnie jakąś taką rzecz, która na sobie, która właśnie w ten sposób jest wykonana. Można tego uniknąć i dzisiaj pokażę Wam sposób, jak to zrobić. Tym sposobem jest odpowiednie przygotowanie, e, przygotowanie tych brzegów. Dzisiaj skupimy się, e, dzisiaj skupimy się tylko na brzegach tych bocznych takich, tak, lewy, prawy. Dół i górę pokażę Wam w kolejnych nagraniach. No to zaczynamy pracę nad nierolującym się brzegiem. Pierwsze oczko ściągamy klasycznie, tak jak każde oczko brzegowe. Drugie oczko, chociaż wzór podpowiada nam, że powinniśmy je przerobić na prawo, to jednak tego nie robimy. Podnosimy sobie tutaj, o, ściankę oczka poniższego podnosimy sobie, nakładamy na lewy drut, oj, przytrzymam sobie teraz, żeby mi się tutaj te niteczki nie splątały, tak? I dokładnie to, to oczko dopiero teraz przerabiam, przerabiam na prawo i tym sposobem uzyskuję dodatkowe oczko. Ale nie bójcie się, nic nam się nie rozjedzie, dlatego że dwa kolejne oczka również przerabiam na prawo, razem je ze sobą łącząc, tak? O, w ten sposób. Czyli liczba oczek została y, utrzymana, tak? Teraz do końca próbki y, przerabiam sobie klasycznie, tak jak tego wymaga ode mnie wzór. I zajmiemy się za chwileczkę drugim brzegiem. Y, przerabiając oczka, y, przerabiając oczka i dążąc do tego drugiego brzegu, musimy pamiętać, żeby się nie zapędzić i zatrzymać się w odpowiednim momencie. A kiedy to jest? Ano to jest na y, trzy oczka przed samym końcem. Zatrzymujemy się więc na trzy oczka przed samym końcem. Y, Robimy praktycznie y, symetryczne odbicie ruchu, który wykonywałyśmy po prawej stronie naszego projektu, tak. Czyli przenosimy sobie, y, przenosimy sobie na potrzeby tego dwa oczka na razie na prawy drut, tak. Mamy przeniesione już dwa oczka, dwa oczka, które nam są potrzebne i tutaj kluczowym, y, kluczowym jest dla nas to drugie oczko, tak? Drugie oczko, bo właśnie y, ściankę tego poniższego pod nim będziemy podnosić, tak? Podnosimy tą ściankę, tak? Dopiero teraz, o, z powrotem wracamy, z powrotem wracamy tymi naszymi dwoma oczkami, przerabiamy je na prawo, jeszcze raz tą, tą też przerabiamy na prawo, a ostatnie oczko na lewo. Na lewej stronie naszej robótki, gdzie mamy do przerobienia oczka lewe, tak naprawdę robimy to w sposób bardzo klasyczny. Oczko brzegowe ściągamy jak zazwyczaj, tak, i przerabiamy sobie normalnie naszą, nasze oczka. Więc zróbmy to szybciutko, po to byśmy mogli spokojnie sobie powtórzyć jeszcze raz dla utrwalenia wiadomości, jak zrobić ładne, nierolujące się brzegi. Dobrze. Klasycznie przerobiliśmy sobie nasz tył jak należy i wracamy do powtórki. Do naszej powtórki, która ma nam utrwalić, jak to wykonać prawidłowo. Jeszcze raz. Ściągamy nasze oczko brzegowe, tak jak do przerobienia na prawo. Ściągamy, troszeczkę podciągamy nitkę po to, żeby ona była, miała właściwe takie napięcie, żeby to oczko pierwsze by nie było takie brzydkie i duże. E, tu to oczko, nie to, które jest na drucie, tylko to, które jest poniżej, tak, które niejako je trzyma, nakładamy sobie na lewy drut. Ja sobie zawsze tutaj palcem przytrzymuję to, żeby, bo ono ma taką tendencję do uciekania tam gdzieś w tył, więc ja sobie to, to pierwsze przytrzymuję palcem po to, żeby to nałożone było jako pierwsze. Przerabiam je na prawo, żeby zachować tą samą ilość oczek. Dwa kolejne również przerabiam na prawo. Tak? No i dalej kontynuuję swoją pracę.
swoją pracę i za chwileczkę dojdziemy do lustrzanego odbicia tej sekwencji ruchów. Zaraz za chwileczkę Wam pokażę, jak to zrobić. Powtórzymy sobie to, żeby nam się to utrwaliło, a żeby nasz brzeg był naprawdę ładny. Nawet już teraz w tej próbce, zresztą zaraz Wam może coś jeszcze pokażę, poczekajcie chwilkę. Dochodzimy tutaj do tego momentu, w którym mamy trzy oczka, tak jak mówiłam, tak? Obiektem naszego zainteresowania jest to drugie, tak? Ale chwytamy sobie te dwa, przenosimy na prawy drut, a to drugie, ono ma spód, który nas interesuje, tak? Czyli sięgamy po to drugie, to oczko bezpośrednio pod nim, nakładamy na lewy drut, z tymi naszymi sobie wracamy z powrotem na, na lewy drut i przerabiamy je tradycyjnie tak jak potrzeba na prawo. To też przerabiamy na prawo, a to ostatnie na lewo. I dzięki temu, moi drodzy, uzyskujemy efekt, o który nam chodziło, tak? E, którym jest niezawijanie się brzegów. Ja w swojej próbce nie przygotowałam dołu, który by się nie zawijał, więc on dzisiaj jest niesforny, więc następnym razem też postaram się pokazać go Wam, jak właśnie ten dół Wam go ujarzmić. No a co? A na dzisiaj tyle. Oczywiście nie zapomnijcie subskrybować i dać lajka, bo właśnie to pomoże mi rozwijać ten kanał, po to, byście jak najwięcej mogli z niego również i wyczerpać. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Miłego, trzymajcie się, cześć!